Cześć! W dzisiejszym odcinku powiem, jak wyznaczyć kierunki geograficzne za pomocą zegarka. Zapraszam na film. Na początek trzeba zaznaczyć, że musi to być zegarek tradycyjny ze wskazówkami. Nim pokażę tą metodę w praktyce, to najpierw zacznijmy od omówienia teorii. Na początek musimy ustawić małą wskazówkę w kierunku słońca. Powstały kąt pomiędzy cyfrą dwanaście a małą wskazówką dzielimy na pół. Połowa tego kąta wyznaczy nam kierunek geograficzny. I teraz najważniejsze. W godzinach popołudniowych, czyli od godziny dwunastej do północy wyznaczymy południe. Natomiast w godzinach od północy do godziny dwunastej wyznaczymy północ. Teraz przejdźmy do wykorzystania tego w praktyce. Tak jak mówiłem wcześniej, najpierw musimy ustawić małą wskazówkę w kierunku słońca. Powstały kąt pomiędzy cyfrą dwanaście a małą wskazówką musimy podzielić na pół. Połowa tego kąta wyznaczy nam albo południe lub północ. W dzisiejszym odcinku to koniec. Pamiętaj, że to tylko jedna z wielu metod wyznaczania kierunków geograficznych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.